Witamy serdecznie, ja mam na imię Kasia.
A ja mam na imię Michał, też witam serdecznie.
Chcielibyśmy zorganizować piknik stolarski dla kobiet. Dlatego, że kilka tygodni temu zaprosiliśmy nasze córki, których do spółki mamy trzy, do robienia mebelków dla lalek i okazało się, że jest to dla nich wyjątkowo duża frajda. Zaczęliśmy robić meble do domu. Michał przypomniał sobie, że zna się na stolarce i tyle mamy uciechy, że chcielibyśmy się podzielić tymi umiejętnościami z innymi. Michał zna się na stolarce, ja mam trochę doświadczeń animatorskich i trenerskich. No i bardzo nam zależy, żeby to podać dalej.
Takie oto narzędzia chcielibyśmy przekazać w ręce kobiet, bo one są zwykle zapomniane przy tym em, zajęciu. Wiertarki, strugi, e, dłutka, różnego rodzaju piły. Tego wszystkiego szukamy u ludzi, nie w supermarketach. Staramy się, żeby każde z narzędzi miało duszę. Mamy cudowne e, również narzędzia sprowadzane z dalekiej Japonii. Takie nożyki różnego rodzaju. E, ponieważ osób się zgłosiło do nas bardzo wiele, około osiemdziesięciu kobiet w tej chwili chciałoby wziąć udział w warsztatach w trzy dni.
Trzy dni.
E, potrzebujemy waszego wsparcia, potrzebujemy zebrać pieniądze na zakup tych narzędzi.
Mamy wrażenie, że taki punktowy warsztat nie wystarczy, że chętnych jest za dużo i marzą nam się pikniki, seria takich wiosenno-letnich stolarskich pikników i będziemy bardzo wdzięczni za wsparcie.
Dziękujemy.